Hej, dzień dobry, witam was bardzo, bardzo serdecznie, moje drogie koleżanki, drodzy koledzy. Tak dawno mnie tu nie było. Mam taką ochotę się pomalować, nawet nałożyłam sobie rzęsy. Słuchajcie, nałożyłam rzęsy, to są rzęsy hybrydowe i tutaj jest model Lily od Modna Lash. I to jest taki efekt trochę, widzicie, takie wispies, coś delikatnego i dzisiaj się ogarniamy, bo mąż się tak stęsknił, że zabiera mnie na randkę i bardzo dobrze, bo ja też się bardzo stęskniłam. Kaweczka jest już co prawda mrożona, bo z rana, ale jest. Przez ten cały okres, gdzie byłam w Polsce, nałożyłam makijaż może dwa razy, a więc dzisiaj sobie polecimy i będziemy testować polskie kosmetyki. Także jestem mega podekscytowana, bo mamy tutaj A A, mamy tutaj Stars from the Stars, mamy tutaj Glam Shop, także będziemy testować, ale zacznę sobie od brwi, słuchajcie, no najlepsza jak na razie metoda na szybkie brwi to jest, moi drodzy, tusz do rzęs. I to, co ja robię, to po prostu biorę brązowy tusz do rzęs, ale nawet u Ani, jak byłam w Krakowie, jak jadłyśmy kepsa, pamiętacie, byłam u niej na live'ie, mukbang, no to właśnie użyłam sobie nawet czarnego tuszu i fajnie to wyglądało, tylko oczywiście trzeba być bardzo delikatnym. Jeżeli jesteście brunetkami, no to uważam, że no patrzcie, tylko kilka ruchów i macie brwi zrobione, dlatego że tusz fajnie rozdziela te rzęsy. Ja zauważyłam, że te maskary do brwi sklejają te rzęsy. Zobaczcie. Dziewczyny brunetki, no bo wiadomo, blondynki to, to nie chyba, że macie ciemne brwi albo lubicie ciemne brwi, no bo i tak nie ma aż tak jasnych tuszów, które byłyby w odcieniu na przykład jasnego brązu, ale zobaczcie. Nic tutaj nie trzeba wyrysowywać i... Ach, po co wydawać kasę na produkty do brwi, takie specjalistyczne? Jak można to załatwić po prostu tuszem. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda i naturalnie. Tylko bardzo delikatnie, wiadomo, nie można przyciskać, bo a, no wam się tutaj zrobi buba, ale bardzo delikatnie sobie tylko przelatuję w ten sposób. I to zajmuje dosłownie chwilkę. No wiadomo też, jakie macie brwi, bo czasem brwi są takie, że trzeba je mocno dorysowywać. Ale jak macie takie brwi w miarę spoko, bo ja mam takie brwi w miarę spoko, wiecie, nie są idealne. What? No kilka pociągnięć i tusz delikatnie je wydłuża, pięknie rozdziela. No i efekt jest bardzo naturalny i ten efekt jest taki, jakbyście miały um, microblading. Chciałabym sobie przetestować, sprawdzić coś takiego. Tu mam A A, e, Wings of Color, Secret, Star Secret Magical Drops, czyli jakieś takie rozświetlające serum. Czy to utrwala? Tak, wyjątkowa baza serum, która utrwala makijaż na wiele godzin. I to ma takie drobiny.
Mam też kilka produktów od Amelii. Delikatny zapach, takie delikatnie jest to niebiesko-fioletowe, ale wiadomo, że to jest... Oj, mocno, mocno pachnie. Dzisiaj nie nakładam szarloty, także przetestujemy sobie bez mgiełki utrwalającej. Skóra się bardzo błyszczy, jest to taki efekt tej szklanej skóry, no ale co kto lubi. Ja ostatnio właśnie rozświetlenie, ale z drugiej strony ja mam tłustą cerę, więc to wygląda u mnie jak po prostu tłuszcz. Także zobaczymy, poczekam sobie chwilkę, żeby mi się wchłonęło i będziemy nakładać kolejny etap szpachelki. Chyba sobie zrobimy combo, właśnie sobie tu przygotuję, bo wiecie co mam? Mam tak, tutaj mam korektor z A A Wings, więc może zrobimy całą twarz A A. Tutaj mam Stars from the Stars, ale wiecie co? Ja uważam, że to jest straszny bubel. To jest niby Stars from the Stars z serii limitowanej, serii Wedla, torcik wedlowski i moim zdaniem to w ogóle nie pachnie. I patrzcie, wypadło. A jeżeli chodzi o kolor, jaki tu jest w ogóle odcień, czy ja wiem, czy to tak olśniewa, jakiś taki, takie grudy. Takie, no nie, mm. Tutaj już bardziej bym szła, jako, jako, jakbym była fanką Wedla, to już prędzej bym chciała to kupić, bo, bo to Wedel niż cień, bo cień to jest taki, no taki totalnie średniak. I mam tutaj jeszcze toper, e, zero jeden zachwycający. Czy to też jest toper? Też, ale tak mam wrażenie, że całkowicie inna konsystencja. No i patrzcie, znowu to wypadło. I on jest taki, ten jest znowuż srebrny, więc fajnie, że coś ciepłego i chłodnego, ale też nie pachnie. A podejrzewam, że ludzie chcą, kupują te produkty dla zapachu, a tu niestety zapachu nie ma. I opinie widziałam na, na mediach społecznościowych różne, niektórzy mówili, wow, jak to pachnie, a inni, o, w ogóle nie pachnie, więc ja mam tak wrażliwy nos, że na pewno bym zauważyła, że pachnie. Ja mam taki wrażliwy nos, że na pewno bym zauważyła, że to pachnie, albo może zależy to też od, wiecie, danej partii, że niektóra partia bardziej e, pachnie, a, a inna mniej. Także tu jest korektor, chciałabym użyć. No i tutaj mam ten przedziwny, błękitny puder, który jest właśnie z kolekcji Amelii. Może pod oczy, na pewno nie na całą twarz, bo będziecie wyglądać jak Edward ze Zmierzchu. O, tu jest ten podkład, którego chciałam użyć. Ja go użyłam raz, ale nie testowałam go cały dzień. A A Wings. Tutaj jest lepko. A, a tu kupiłam w Rossmannie Nude Praline z tej serii. Więc sobie polecimy z tym podkładem. Ja mam odcień trzysta pięć Medium Beige i jak nałożyłam go pierwszy raz, to byłam zachwycona. Dobrze, że się będę przybierać. Byłam zachwycona. Bardzo mi przypominał e, ten z Maybelline, z, tak, Superstay.
Ale nie wiem jak z trwałością, dlatego że no ten z Maybelline to hmm, trzyma się świetnie. Kolor niestety nie jest do końca jeden do jeden mój. Jakiś taki troszeczkę zielonkawy jest, ale te drogeryjne podkłady są dość trudne do dopasowania. Patrzcie, jaki ciemny, ale mam też samopalacz, więc to powinno być spoko. I sobie wklepię. Rozświetlający podkład tint. Peptydy, technologia Skin Radiance. No fajne jest to, że teraz w tych kosmetykach są jakieś tam elementy pielęgnacji, więc te podkłady rzeczywiście są nawilżające. Myślę, że osoby, które mają suchą skórę, najbardziej korzystają z takich produktów. No a my tłuściochy, no to jednak lepiej, żeby to był mat albo satyna. Wiecie co? Zostawiamy go Stanleya. I Mati ma podróbę Stanleya, bo nie chciał Stanleya, ale jak mi nie było, to cały czas pił z mojego Stanleya. Wiecie, że sobie zamówił Stanleya Stanleya? Bo mówi, że jest różnica. Mówi, że napoje są dłużej chłodne. Wiadomo, że inne kubki też chłodzą, ale on mówi, że jest różnica. Także tutaj męska opinia. Kupił sobie Stanleya szarego.
Co tam, skarbie?
Może byś dał recenzję Stanleya?
No, dziesięć na dziesięć. Jak Ewy nie było, to ja piłem cały czas jej Stanleya, aż w końcu stwierdziłem, że nie mogę tak pasożycić.
Pić z różowego kubka.
Nie, spoko ten kubek. Nawet przez chwilę myślałem, że może sobie kupię jakiś taki jaśniejszy kolor, ale w końcu stwierdziłem, że analiza kolorystyczna powiedziała, że czarny to mój kolor, więc czarny.
No. Czyli lepszy od zwykłego kubka.
Tak, żaden kubek nie trzyma tak zimnej wody przez całą noc nawet.
No.
E, I żadnego, żadnego kubka, którego do tej pory miałem, nie smakowała tak dobrze woda.
Uwierzcie mi, że Mati nie jest jedną z tych osób, która wyda tyle kasy na coś takiego.
Przecież tak mnie bolało, że aż czekałem do ostatniego <laughs> dnia, że wróci.
No. Także Stanley jest sztosik. Ale uważajcie, jest dużo podrób.
A Ewa do mnie, a miałeś kupić Stanleya sobie dwa tygodnie temu.
No bo ja ci chciałam na urodziny kupić. I dlatego się pytam, kupiłeś Stanleya, kupiłeś Stanleya?
No, a już kupił, już mam prezent od ciebie na urodziny, więc nie waż mi się nic innego dawać.
Bye bye.
Bye bye.
I przywalimy sobie korektor. I tu, moi drodzy, mam trzysta nude. Korektor wielozadaniowy. Ha? Co to znaczy? Proszę bardzo, gąbeczka a la Charlotta. A, to trzeba przekręcić. Ja lubię te produkty, w sensie opakowania. <gasps> Ciekawe, czy się polubimy. Bo ja z korektorami to dowalimy dużo. O cholera, za dużo. Ale dowalimy tu, dowalimy tu. To jest trzysta, muszę zgarnąć trochę. To jest trzysta, a jest dość jasny. Ania Nykiel, jak oglądasz, to pozdrawiam serdecznie. Dowalam. Bo Ania zawsze ma taki flawless, flawless makijaż, a ona nawala tego korektora dość dużo, a ja jestem taka antykorektor, ale sobie dzisiaj mam ochotę na taką totalną szpachelkę, żeby więcej tych produktów nałożyć. No, daje mocne rozświetlenie.
Stęskniłam się za wami. Stęskniłam się za angielską pogodą, wiecie? Jest ym, pochmurno i tak fajnie chłodno. W sensie nie jest zimno, ale nie ma upału. Jest tak fajnie. W Polsce też było fajnie. Upały też były spoko, wiecie, na początku musiałam się przystosować, e, przyzwyczaić do nich, a już potem było spoko, ale jednak, wiecie, lato trzydziestopięciostopniowe em, w mieście to nie jest to samo, co lato gdzieś nad basenem w ciepłych krajach albo nad morzem. I powiem wam, że e, wróciłam do tej Anglii i jestem taka, o, domek. Temperatura idealna dla mnie. Także wyjazd do Polski mi się trochę przedłużył, ale urodziło się Bobo, mojej siostrze, i po prostu chciałam bardzo spędzić z nimi jak najwięcej czasu się da. I jak to wygląda? Myślę, że bardzo ładnie. Me gusta. Mam bronzer z Eveline lub mam bronzer z Glam Shopu, ale może użyjemy tego z Eveline. Mam taki pie-, Ania, ile ona mi tego nawrzucała? Nawrzucała mi pomadek nude z Desi. I to jest współpraca z, z paną Marzeną Tarasiewicz. No to może sobie użyjemy jakiegoś nudziaka z tej serii. Tutaj mam paletki do oczu, ale szukam bronzera. Tutaj mam e, Wonder Match w odcieniu zero dwa. I ja bardzo lubię te róże Wonder Match, uważam, że są świetne. Bardzo ciepły kolor, bardzo ciepły. Powiedziałabym, że nawet karmelowy. On nawet nie jest ciepły brązowy, brązowy, tylko jest bardzo karmelowy. Tak się zastanawiam, jak go nałożyć. Może bym go nałożyła pędzelkiem, a potem nałożę go pędzelkiem i doklepię gąbeczką, bo to ma pigment. Zobaczcie, myślę, że można plamy tym zrobić. Nie radziłabym tego nakładać bezpośrednio z opakowania, chyba że się bardzo spieszycie, bo wiecie, będzie, będzie buba. Jak nagrywałam z Karoliną makijaż, jak ja ją malowałam, no to w ogóle pisaliście, że super wygląda w tej fryzurze. Zgadzam się, czyli przedziałek na środku lizane włosy pięknie wygląda. Też wam się podobał makijaż. Oczywiście niektórym się podobał, niektórym się nie podobał. Ja uważam, że ją bardzo ładnie pomalowałam, tylko no ja nie jestem makijażystką, więc wiecie, blending tam nie był najlepszy. Też nie miałyśmy zbyt dużo czasu, ale myślę, że gdybym miała więcej czasu i się skupiła na rozcieraniu, no to, to by wyszło dziesięć na dziesięć. A tak to uważam, że wyszło tak osiem na dziesięć. Bardzo ładnie. Myślę, że jej dobrze w takiej szpachelce Ewy. Myślę, że każdemu dobrze. To jest taki makijaż, gdzie każdy będzie dobrze wyglądał, tylko trzeba po prostu znaleźć swoje odcienie. Muszę sobie przypiąć włosy, bo zobaczcie, co tu się stało. Muszę tu rozetrzeć, może dodam bronzera. Ja pieprzę, smerfowy! Może pięknie rozjaśniać, bo przecież jest puder z Fenty lawendowy, który bardzo fajnie wygląda pod oczami, ale on jest dosłownie niebieski. Okej.
Także będzie rozjaśniał na pewno mocno. No ładnie wygląda pod oczami, ładnie, ładnie. Nie wiem, jak ktoś będzie na przykład mocno opalony, to może dziwnie wyglądać, ale pod oczy... Nie nałożyłabym tego na całą twarz. Mega rozjaśnił. Mega rozjaśnił. No to jestem bardzo pozytywnie zaskoczona. W kamerze wygląda to super. Na żywo w miarę też, ale no zobaczymy, jak będzie. Ale muszę sobie doklepać trochę gąbeczką, bo wlazło mi to. No ja nie lubię pod, pod oczami rzeczy. Przypudruję się tutaj um, The Balmem. No bardzo rozjaśnił ten puder. Myślę, że nawet nie trzeba było korektora nakładać, tylko sam, sam puder by to rozjaśnił. I tutaj mam coś takiego, taką czwóreczkę. A tutaj mam taką shiny, czyli świecącą. I może bym nałożyła tę świecącą, ten odcień, bardzo mi się podoba. I nałożę sobie palcem coś błyszczącego. To jest taki dzienny, błyszczący odcień. Nie nazwałabym tego jakimś mega ultra blaskiem. Taka paleta, no na pewno nie dla wszystkich, no bo spójrzcie, tutaj jest srebro, tutaj jest róż, więc bardziej bym powiedziała, tutaj jest jasny róż. A tutaj jest to, to, to co nakładam, taki beż i miedź miedziany. No to dla mnie, czekajcie, no ładnie się błyszczą, na oku mniej się trochę błyszczą, ale czasem tak jest. E, no to ja na pewno będę używać tego odcienia i tego beżowego, co mam teraz, a raczej tych srebrnych e, no, no nie będę używać. Także myślę, że bardziej dla kogoś to maluje. No chyba że lubicie też, um, wiecie, kombinować z makijażem, to jak najbardziej. Natomiast no ja wiem, że e, ja wolę właśnie sobie kupić albo pojedynczy cień błyszczący, tak jak mam Moonstone, zamiast takiej całej palety. Może tu dokładam. Nie wiem, czy mi się podoba teraz to pod oczami. Byłam zachwycona, ale strasznie to wygląda sztucznie. W takim sensie bardzo mocno pod tymi oczami. Jak już jesteśmy przy A A, no to użyjemy sobie tej, tego, tego lip combo od Amelii, a jak mi się nie spodoba, to przetestujemy sobie te Desi produkty. A może wam roleczkę z tego Desi nagram. Zobaczymy. Ja tutaj mam zero dwa Nude Praline. No nie mam różu, zapomniałam, jeszcze ten róż dołóżmy. Dołożę sobie Vive, odcień Piazza. Taki właśnie, ja na niego mówię cegła. Chyba nim wcześniej nakładałam rozświetlacz, bo trochę się błyszczę. No i dobra, zobaczmy, co tutaj jest. Lip combo dwa w jednym, więc z jednej strony mamy konturówę, coś takiego, a po drugiej stronie mamy hmm, Kolor inny troszkę. No dobrze, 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 dobrze. Zobaczymy, jak to wygląda. Bardzo ładny odcień nudziaka, jeżeli chodzi o konturówę. Coś dla mnie. Bardzo jest kremowa. Jestem ciekawa, czy ona zastygnie. No i teraz ten błyszczyk. Mega. Bardzo ładna kombo. I bardzo fajny pomysł, bo jeżeli jesteście osobami, które się poprawiają w ciągu dnia, no to konturówka plus błyszczyk w jednym to jest super sprawa. Ale wiecie co? Mam wrażenie, że mi ten błyszczyk zmywa tą konturówkę spod spodu. No i tak teraz patrzę w podglądzie, to rzeczywiście bardzo rozjaśniło mi to pod oczami i tak na dłuższą metę nie wiem, czy mi się to podoba. No ale jest spoko ogólnie, brwi mi się mega podobają, kombo ust też, podkład też bardzo fajnie wygląda i zobaczymy, jak to się będzie utrzymywać. Tak jak mówiłam, nie utrwalam mgiełką z ciężkim sercem, ale muszę sprawdzić, czy ta mgiełka działa w mojej głowie, czy działa, działa. Także tak. Tak się makijaż prezentuje, dzienniaczek i widzimy się później, ale albo będę inaczej ubrana, bo przebieram się, albo wskoczę z powrotem w moją podomkę. Siemanderko, wracam już do Was. Jest godzina za pięć ósma, czyli dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć i makijaż będę miała w takim razie no od dziesiątej osiem godzin, tak? Tak, osiem godzin. I powiem Wam tak. Pomadka, od razu Wam mówię, teraz na ustach mam coś innego, głównie jest to błyszczyk z Sephory, odcień zero dwa, taki nudziak, ale ta pomadka A A bardzo, chociaż ma bardzo ładny kolor, bardzo szybko się zmyła. Myślę, że to dlatego, że ta konturówka nie zastyga i teraz nie wiem, czy nie zastygła po prostu na moich ustach, czy ona ogólnie nie zastyga, ale niestety no efekt był taki marny. Ja lubię mieć produkty, które no co najmniej kilka godzin będą na moich ustach. Mam wrażenie, że ten błyszczyk właśnie tą konturówkę troszeczkę rozpuścił. Także jeżeli chodzi o pomadkę, to jestem na nie, znam lepsze, fajniejsze. Podkład. Ogólnie, jakiego ja pudru użyłam? Aha, użyłam tego pudru z The Balm. Pod oczami nadal bardzo fajnie wygląda. Zobaczcie, tutaj się w ogóle nie świecę ani nic. Padał deszcz. E, I w sumie makijażu mi nie zmyło, ale standardowo u mnie, jeżeli mam tłustą cerę i podkład nie jest idealny, e, chociaż ideał nie istnieje, no to właśnie z nosa i z brody schodzi. I tak było w tym przypadku, że właśnie z brody i z nosa mi to zeszło. No i tutaj ta okolica pod nosem, nad górną wargą też tutaj ten podkład się zbyt dobrze nie utrzymał. Natomiast nie używam żadnej mgiełki i nie używałam też mocnego pudru, mocno matującego, takiego długotrwałego jak na przykład Fenty, bo podejrzewam, że z pudrem Fenty byłoby to lepiej. Także tutaj plus. Sa- sama nie wiem do końca, czy polubię się z tym niebieskim pudrem, bo z jednej strony ładnie to wygląda, ale troszkę rzeczywiście tutaj mi wszedł zmarszczki, ale no... Co to za dźwięki? Psy. A dam mu jeszcze szansę. Ciekawy produkt, coś innego, więc tutaj duży plus za to, że jest tu coś innego. Ale no na pewno nie będę używać na całej twarzy, tylko właśnie jak będzie mi zależało na takim mocniejszym podbiciu tej okolicy pod oczami. Także yy, podkład bardzo, przy-, jeszcze wrócę do podkładu, bardzo przyjemny, lekki, ale jak macie tłustą cerę, no to nie będzie na pewno długotrwały. To jest bardziej właśnie taki rozświetlający. Uważam, że ten z Maybelline z pipetą jest lepszy. Jeżeli chodzi o brwi, no to zobaczcie, tusz do rzęs super się utrzymał. Może mogłam rzeczywiście sobie troszkę sobie tutaj dopełnić kredką. Mhm. Bronzer taki średni, powiem wam. Mam wrażenie, że plamy mi się zrobiły od tego bronzera. Może go za dużo nałożyłam, bo go dokładałam i dokładałam. Także bronzer się... Co te psy? Buńki, możecie się tłuc gdzie indziej, please. Baza. Baza była rozświetlająca, cera była dowilżona, ale na pewno będę musiała sobie ją przetestować też z innymi produktami. Ogólnie myślę, że jak na osiem godzin na cerę tłustą to makijaż wygląda ok. Dałabym sześć na dziesięć, bo są tutaj rzeczy, które mogłyby... A może siedem na dziesięć w sumie? Nie, sześć, sześć i pół na dziesięć bym dała. Coś trochę poprawki, ale myślę, że jak na intensywny dzień e, i deszcz, i wiatr, i łażenie, i na zewnątrz, i w środku, to myślę, że jest ok. A tak naprawdę tylko czas pokaże, czy któryś z tych produktów zostanie jakimś ulubieńcem, dlatego że czasem pierwsze wrażenia są takie, a nie inne, a później to się może bardzo diametralnie zmienić. To, co mi się bardzo podoba, potem okazuje się, że nie jest dla mnie i na odwrót, coś, co wydaje mi się beznadziejne, to potem na przykład inną aplikacją albo z innymi kosmetykami już wygląda to lepiej. Także bardzo Was przepraszam za psy. Bardzo, bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas. Zapraszam do subskrypcji, zapraszam do uderzenia w dzwon i widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaczki, pa!